Dzień dobry, dzisiaj powiem o komponowaniu ubioru z sukienką z golfem. Moja sukienka do tego zestawu została przekształcona w bluzkę, gdyż zakryłam dolną jej część plisowaną spódnicą i uważam, że tego rodzaju bluzki właśnie z golfem, z krótkim rękawem stanowią świetny zamiennik dla wszechobecnych t-shirtów, są jego bardziej elegancką wersją i warto włączać je do swojej klasycznej garderoby. A więc do tego granatowego golfu dopasowałam spódnicę również granatową, plisowaną, która nasuwa skojarzenia z szkolnym mundurkiem, ma taki dość młodzieńczy charakter i pojawiają się na niej kraty w kolorze bordowym z odrobiną żółtego koloru. Dlatego też ten żółty odcień wyciągnęłam tutaj na to futerko, na to nakrycie, aby trochę podbić jego obecność w zestawie i mieć te trzy kolory w zestawie, ponieważ przyjmuje się, że taka ilość kolorów właśnie bardzo harmonijnie w zestawach wygląda. A więc mam tutaj granat, odcienie delikatne bordowe oraz tę żółć. Także do tego granatowego zestawu dopasowałam kokardę we włosach, która również podkreśla młodzieńczy jego charakter, oraz dość drobne kolczyki w formie perek, które są już takim ukłonem w stronę bardziej tradycyjnej biżuterii. Ten zestaw także uzupełniłam o buty na niedużym obcasie zakończone kokardami, a więc znów nawiązanie do tego motywu kokardy, który pojawia się na górze sylwetki, oraz dopasowałam do butów granatowe skarpetki po to, aby właśnie podkreślić młodzieńczy charakter zestawu i nadać mu trochę takiego charakteru z przymrużeniem oka. Oczywiście spódnica kończy się na wysokości talii, tam też kończy się to futerko, więc tutaj talia zostaje podkreślona właśnie przez zbieganie się tych linii, co jest zabiegiem korzystnym dla sylwetki. Nadgarstki zostały pokazane, kostki też dość podkreślone właśnie przez obecność tych akcesoriów, a więc sylwetka nadal wydaje się lekka, mimo tutaj dość dużej objętości w górnej jej części. Tak wygląda moja interpretacja sukienki z golfem. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.